Luz, siura, bura, blues. Klientów instytucji ZUS.
Trzeba sobie tą atmosferę tak podsycać, tak pielęgnować, regularnie to robić. I my mamy sposób. Proszę Państwa, mała, e, klimatyczna restauracyjka ze świetną kuchnią, najlepiej włoską, świetne wino, proszę Państwa, nastrój, świece. I żeby chodzić tam do tej restauracyjki. I my chodzimy. Ja chodzę we wtorki, żona w piątki. Musi się udać. Proszę
My z historii i teorii ewolucji dobrze wiemy, to nadziei nie daje i nie działa na plus, że mamuty, dinozaury, te gatunki wyginęły, a my póty nie zginiemy, póki czuwa nad tym ZUS.
Postanowiliśmy teraz zaprezentować Państwu taką okolicznościową, e, przetestować ten nowy system skróconych kolejek. Bo jak wiadomo, oprócz tego, że kolejki do przychodni mają zostać skrócone, a nawet zlikwidowane, to nad każdą z nich będzie wisiało leczenie, może być przyczyną wielu groźnych chorób, takie ostrzeżenia, lub też nad innymi tam bardziej oddziałami szpitalnymi, może być szpital albo zdrowie. Wybór należy do Ciebie.
My z historii i teorii ewolucji dobrze wiemy, to nadziei nie daje i nie działa na plus, że mamuty, dinozaury, te gatunki wyginęły, a my póty nie zginiemy, póki czuwa nad tym ZUS.